Słuchajcie, to jest druga część tej serii. Jeśli nie oglądaliście pierwszej, to link jest w opisie. Po wejściu do kopalni postanowiliśmy użyć ciekawego triku. Widzicie, jak wejdziecie do kompostownika i przygnieciecie się żwirem, to możecie widzieć przez ściany. Dało nam to możliwość znalezienia dosłownie dwóch diamentów. Ale dużo na to ryzykowaliśmy. Następnie postanowiliśmy wypłynąć w daleką podróż do kolejnej wioski. Plan był taki. Zejść do kopalni, zdobyć jakieś diamenty i wrócić. Ale Bóg chciał inaczej, wysyłając nas snajpera. Szkielet zestrzelił mnie z łuku. A i czy wspomniałem, że mam słaby internet? Po prostu sami to zobaczcie.
Tam by cię podkopała tak siłą.
Tam jest ta woda. O. Are you fucking... Położyłem wodę, ping. To był ping.
W dół.
No nie ma. O, są. Uciekam.
Ja sobie cię gonię, nie gadać.
Weź mi pomóż, pomóż mi, pomóż mi! 30 rzeczy. Umieram. Może powinniśmy wziąć... Mam pomysł. Gdzie są moje itemy?
Ja chcę jeszcze bloki, ja tyle jeszcze bloki, ja mogę iść, nie?
Jezu, ja potrzebuję bloków. Pomóż mi! Pomóż mi! Pomóż mi! No czemu? To jest tu. To jebane.
Patrz, kupiła!
Uciekam. Uciekam. Uciekaj. Uciekaj. Nie!
Budowałam cię blokami, ale zginęły.
Ja też. Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź po prostu. Uciekaj. Biegnij. Nie obchodź, wiecie, one nie obchodzą. Leć, leć. Szybko! Szybko! <laughs> Creeper! Aaaa! Jesteśmy tak blisko! Leć! Nie! Nie, zablokowałem cię! Leć wodę! Położyłem ci wodę!
Plan B. Robimy farmę wieśniaków i dostajemy od nich jedzenie, perły, łuki, narzędzia i zbroje. Robimy farmę drzew, sprzedajemy patyki za emeraldy i ten plan zadziała. Zdobyliśmy cały diamentowy ekwipunek. Wszystko szło świetnie. Dopóki wszystko nie odłożyliśmy i poszliśmy do Netheru. Wow, patrz na to miejsce. Jakie piękne niebieskie drzewa. Jeszcze jest bastion. Gdzie ty jesteś?
Ja już jestem przy bastionie prawie.
Z bastionu nie było nic ciekawego, ale również niczego nie wynieśliśmy, bo nie jesteśmy speedrunnerami. Nie wiemy, jak się robi bastiony dobrze. Więc zacząłem przekopywać się ścianę, aż znalazłem fortecę. What the fuck? Więc oczywiście, że weszliśmy. Zaczęliśmy eksterminować blazy i ciemne szkielety na prawo i lewo, więc nie miałem jedzenia. A do tego tak trochę się poślizgnąłem. Upadłem na ryj. I nie zdążyłem się uratować. Właśnie dlatego nie wziąłem diamentowego ekwipunku do Netheru. Dobra, koniec. Jeszcze parę rzeczy będę musiał powiedzieć w następnym odcinku. Żegnajcie. Roll the credit.